Witam podczas kolejnego odcinka Ligi Narodów w D S J cztery. Dzisiaj przenosimy się do Sapporo, gdzie odbędą się dwa konkursy tego cyklu. A więc myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy sobie zaczynać dzisiejszy konkurs, jednak przypomnijmy sobie jeszcze klasyfikację tego sezonu. Oto jest klasyfikacja drużynowa, gdzie Polacy są liderami przed Szwajcarią, potem Czesi, Niemcy i Austriacy. A Jonathan Leroy, Francuz, który ostatnio zdobył jeden punkt dla swojego kraju, rozpocznie dzisiejszy konkurs na skoczni w Sapporo. O, jednak to jego wyjście z progu fatalne, no i ląduje także krótko, a więc niestety Leroy tą swoją odległością nie zachwyca. A mamy już Wiktora Polaska, Czech z drugim numerem startowym. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. Czesi są całkiem wysoko w generalce za sprawą Romana Koudelki, który zajął ostatnio miejsce drugie. Teraz Polasek, około stutrzydziestometrowa próba. Oczywiście liderem musi zostać. Trzeci zawodnik to jest William Rhodes, jeden z dwójki Amerykaninów. Chociaż no, skaczą we dwójkę, a ostatnio poradzili sobie naprawdę kiepsko podczas tego konkursu w Ga-Pa. Teraz jednak Rhodes ponad sto trzydzieści metrów i to jest prowadzenie, które odbiera Wiktorowi Polaskowi. Tutaj mamy Seu Choia, reprezentant Korei Południowej. Zobaczmy, jak on sobie poradzi już w powietrzu. Seu Choi. Dość nisko, płasko, chociaż zobaczmy, jak odleciał pięknie Seu Choi, ponad punkt rozmiar, rozmiaru skoczni sto trzydzieści cztery i pół metra. I Seu Choi w tej chwili jest liderem i to z dość sporą przewagą nad swoimi rywalami, ależ nas tutaj zaskoczył podczas tej pierwszej próby reprezentant Korei. A tutaj Kevin Bickner, drugi z Amerykanów, który występuje w serii pierwszej, jednak ten skok, no równie krótki jak Williama Rhodesa, jest nawet za swoim kolegą z kadry. Tutaj mamy już Alexa Insama, on dzisiaj jest szóstym numerem. No ten pierwszy konkurs niezbyt udany Insama. Może teraz będzie lepiej, dość spokojnie, dość ładnie, proszę bardzo, i on może wyprzedzić Seu Choia. To jest ponad sto trzydziestoczterometrowa odległość i Alex Insam w tym momencie jest nowym liderem. sto trzydzieści pięć i pół metra, no myślę, że będziemy się zbliżać dzisiaj pod te odległości sto trzydzieści osiem sto trzydzieści dziewięć metrów. A więc ten konkurs może być naprawdę bardzo emocjonujący. No ostatnio w Ga-Pa te warunki nie sprzyjały zbytnio zawodnikom. A tutaj widzieliśmy, jak Witali Kaliniczenko ląduje na sto dwudziestym dziewiątym metrze, zajmując czwartą lokatę. Stefan Laje, ostatni konkurs fatalny w wykonaniu Niemca. No Karl Geiger pisał się dużo lepiej, no ale Laje. Wielki zawód w tym pierwszym konkursie, a teraz pięknie, teraz oczywiście na prowadzenie. To jest sto trzydzieści osiem metrów i to jest genialna próba Stefana Laje. No, zobaczymy, na ile pozwoli ten skok. Jak na razie liderem oczywiście zostać musi reprezentant Niemiec. No, leciał ładnie, poleciał daleko, z pięknym telemarkiem, za rozmiarem skoczni. Brawa, brawa dla niego.
A my zobaczymy, jak będą skakali kolejni zawodnicy, bo już teraz Stefan Kraft, który przecież w pierwszym konkursie poradził sobie bardzo słabo. Już z dziewiątym numerem startowym Kraft też równie dobrze, też świetnie. Tylko czy uda mu się wyprzedzić Niemca? Tak! O jedną dziesiątą punktu Stefan Kraft przed Stefanem Laje, a więc udaje mu się wygrać notami. Oto klasyfikacja po pierwszych dziewięciu skoczkach, a tu jeszcze dziesiąte, tu Nousiainen. O, myślałem, że to już dziesięciu skoczyło. Zobaczymy, jak sobie poradzi Finn. No to nie będzie taki dobry skok jak Krafta, Laje, to może być około stu trzydziestu metrów, nawet ponad tą odległość. Szóste miejsce w tej chwili reprezentanta Finlandii. Oto klasyfikacja po pierwszych dziesięciu skoczkach. Kraft, Laje, Insam. Taka jest w tej chwili pierwsza trójka. My już przechodzimy do drugiej dziesiątki dzisiejszego konkursu, gdzie zobaczymy Kubackiego, Lindvika, Daniela André Tandę, Domena Prevca, a więc jest kilku zawodników, którzy trochę nas rozczarowali podczas pierwszego konkursu. Czasem Dimitri Wasiliew już w powietrzu, błąd zaraz za progiem i ten skok może się zakończyć podobnie jak Leroyda. Trochę lepiej, ale nadal fatalnie. Dopiero dziesiąty. To już Władimir Zografski. Zobaczmy, jak sobie poradzi Bułgar. Zografski. Oj, dosyć ładne wyjście z progu. No proszę, może powalczyć o tą pierwszą trójkę ponad sto trzydzieści cztery metry. I Władimir Zografski w tym momencie plasuje się na miejscu piątym. A więc także dość przyzwoita próba reprezentanta Bułgarii. A tu już mamy Domena Prevca. Pierwszy konkurs nie najlepszy w wykonaniu Słoweńca. Może teraz będzie lepiej, bo teraz dość wysoko nad zeskokiem. Ładnie, pięknie, on może powalczyć o prowadzenie. Świetnie teraz Domen Prevc, to jest sto trzydzieści osiem metrów i to jest miejsce pierwsze. Brawa, brawa, dziewięćdziesiąt punktu przed Kraftem, punkt przed Stefanem Laje. A tu już Yuki Sato. Japończycy skaczą tutaj przed własną publicznością. Więc na pewno nie chcieliby zawieść kibiców. Już w powietrzu, zobaczmy, jak sobie poradzi. Dobry skok na pierwszą piątkę. No nawet czwarte miejsce Yuki Sato jednak no zawsze ten niedosyt pozostaje. Mogło być trochę lepiej. A tu już Mackenzie Boyd-Clowes. Pierwszy konkurs dość dobry Kanadyjczyka. Jak teraz sobie poradzi, trochę za agresywnie tam chyba, chociaż walczy około sto trzydziestoczerometrowy skok. To jest miejsce ósme. Więc dość przyzwoicie Boyd Klaus. A tutaj mamy Antiego Aalto. I z numerem szesnastym startuje reprezentant Finlandii. Proszę, dość dobre wyjście z progu. Ładnie położony na nartach, ponad sto trzydzieści pięć metrów, to jest dobry skok. Brawa, brawa dla Fina. No wiele lepiej od swojego kolegi, który także nie skoczył jakoś fatalnie. A tu już Daniel Andre Tande. On dzisiaj z numerem siedemnastym jest dość szybko. Oglądamy Norwega. Podczas trwania pierwszej serii tego konkursu. Nie, to nie jest skok na pierwszą piątkę. W tej chwili na miejscu siódmym Daniel Andre Tande, chociaż to jest też próba, która daje mu jakieś nadzieje na atak wyższych lokat w serii finałowej. Tutaj Federico Cecon, o wiele lepszy od Insama.
W poprzednim konkursie to był dobry występ, no otarł się tam o pierwszą dziesiątkę Włoch. Teraz zobaczmy spokojnie, ładnie też ponad hill size, no może wyprzedzić nawet Norwega, który skakał przed nim. I on w tym momencie jest na miejscu szóstym, a więc pozycję za Insamem. To jest na razie bardzo przyzwoity występ reprezentantów Włoch. A teraz Dawid Kubacki, dwunaste miejsce w konkursie numer jeden. Zobaczymy, czy teraz poradzi sobie lepiej, czy Kubacki jest w stanie być dzisiaj na podium. No słabo, słabo, tylko sto trzydzieści pięć metrów i w tym momencie dopiero dziewiąte miejsce Dawida Kubackiego. Szkoda, szkoda tej jego próby. Trochę wypada w tej chwili za Danielem Tande. A teraz Marius Lindvik. jedenasty w pierwszym konkursie, więc po nim zostanie tylko ta pierwsza dziesiątka klasyfikacji generalnej Ligi Narodów. A teraz wysoko, teraz pięknie! O proszę, i Lindvik może powalczyć o tą pierwszą trójkę. Zobaczymy, na którym miejscu prowadzić raczej nie będzie. On jest czwarty, a więc także bardzo dobra próba Lindvika. Domen Prevc, Stefan Kraft i Stefan Laje. Taka jest w tej chwili pierwsza trójka, więc ci zawodnicy, którzy nie najlepiej poradzili sobie w konkursie numer jeden. Potem mamy Lindvika, Sato, Kubacki w tym momencie niestety dziesiąty dopiero, a przecież zostało nam jeszcze skoczków dziesięciu. Więc tu mamy listę także ostatniej dziesiątki, która będzie przystępować do serii pierwszej. No i my już sobie ją zacznijmy. Tu macie jeszcze przedstawioną pierwszą dziesiątkę klasyfikacji generalnej. I Ryoyu Kobayashi już w tej chwili na najeździe do progu. Zobaczmy, na którym miejscu Kobayashi będzie po tej próbie. Jak na razie spóźnione wyjście z progu i to jest skok słaby! Ryoyu Kobayashi będzie poza pierwszą dziesiątką. Fatalnie, dopiero czternaste miejsce reprezentanta Japonii. No nie powiodła mu się ta pierwsza próba, Japończycy, no... Sato przyzwoicie skoczył, ale Kobayashi kompletnie nas rozczarowuje, skacząc tutaj przed własną publicznością. A teraz Siergiej Tkaczenko! To dopiero była niespodzianka w pierwszym konkursie, że Tkaczenko był w pierwszej dziesiątce, ależ on teraz odleciał, Tkaczenko! Szóste miejsce w tej chwili! Ależ Tkaczenko dzisiaj skacze. Ostatnio także bardzo dobrze. Ładnie, równo, no i daleko. Tego się po nim nie spodziewałem przed rozpoczęciem sezonu. A tutaj Jewgenij Klimow, który także miejsce w pierwszej dziesiątce klasyfikacji generalnej zajmuje teraz ponad sto trzydzieści metrów, jednak będzie daleko, dopiero piętnaste miejsce reprezentanta Rosji. Domen Prevc nadal liderem, a teraz jego kolega z kadry Peter Prevc, no, kolega z kadry, również brat. Zobaczymy, jak sobie poradzi Peter, czy uda mu się wyprzedzić Domena. Ładnie ponad hill size, nie wyprzedzi Domena Prevca. Jest w tej chwili na miejscu siódmym, a więc to także nie jest próba jakaś zła. A mamy Simona Ammanna.
Patrzmy, jak sobie poradzi Szwajcar. Dość spokojne wyjście z progu. Teraz czy uda mu się odlecieć? Uda się! Dobry skok Ammana! To może być skok w tej chwili na pierwszą piątkę. Simon Ammann w tym momencie jest na miejscu czwartym. Brawo, brawo Ammann! No Szwajcarzy przecież, jak wiemy, w klasyfikacji drużynowej zajmują miejsce drugie. osiemdziesiąt pięć punktów zgromadzili podczas trwania pierwszego konkursu. A teraz Kilian Peier, no te dwa bardzo dobre miejsca w pierwszej dziesiątce. Szwajcarzy, pierwszy konkurs dobry, teraz Ammann także zaczyna dobrze. Zobaczymy, jak sobie poradzi Peier, chyba jednak trochę krócej, chociaż odleci ponad sto trzydzieści pięć metrów. Kilian Peier w pierwszej dziesiątce pewnie będzie na miejscu ósmym w tej chwili. A więc także dość dobry występ Kiliana Peiera. Zostało nam skoczków tylko czterech. Filip Aschenwald, czwarty w pierwszym konkursie, czwarty oczywiście w generalce. Aschenwald już w powietrzu, zobaczmy, jak sobie poradzi. Ładnie, spokojnie, pięknie! Aschenwald będzie wysoko po tej pierwszej serii dzisiejszego konkursu. On w tym momencie piąty. I to jest tylko jeden i dziewięć dziesiątych punktu straty do Domena Prevca. Świetnie, naprawdę Austriacy skaczą w tej pierwszej serii konkursowej w Sapporo. No a teraz Karl Geiger. Zostało nam przecież tylko trójka skoczków. Patrzmy, jak sobie poradzi Geiger. Ładne wyjście z progu, spokojnie w powietrzu, wysoko, pięknie, kapitalnie Karl Geiger! Oj, możemy mieć nowego lidera, ależ teraz odpalił, ależ odleciał! Świetna naprawdę próba reprezentanta Niemiec. No wiemy, że w pierwszym konkursie przecież prowadził po pierwszej serii i dopiero w drugiej musiał uznać wyższość Kamila Stocha i Romana Koudelki, ale tutaj znowu pierwsza seria genialna, ależ odległość, ależ piękna próba. Jest w tym momencie dopiero siódmy, oj noty! Oj, oj, oj! No nie spodziewałem się, że aż tak spadnie Geiger tymi notami. No widać, sto trzydzieści osiem i pół metra, no ale to jest tylko pół metra krócej niż Domen Prevc, który jest w tej chwili liderem. Ale Geiger pokazuje, że Niemcy są w formie, że Niemcy będą dzisiaj walczyć. No trochę tutaj jestem zawiedziony tym werdyktem sędziów. No a tutaj Roman Koudelka już w powietrzu, ponad sto trzydzieści pięć metrów, próba przyzwoita, no ale dopiero jedenasty. Daleko, daleko Koudelka, no daleko także Wiktor Polasek, a więc Czesi trochę słabo. A teraz Kamil Stoch, Kubacki na odległym miejscu. No jak sobie poradzi Kamil? Zobaczymy, zobaczymy, czy uda mu się być w tej pierwszej piątce, czy uda mu się dzisiaj utrzymać prowadzenie w Lidze Narodów. Już w powietrzu Kamil Stoch.
Eee, to jest ponad sto trzydziestopięciometrowa próba. Myślę, że w pierwszej dziesiątce może się Kamil znaleźć, bo ten skok techniczny był całkiem ładny. No a jednak czternasty. Ajajaj, szkoda, szkoda dzisiaj Polaków podczas trwania tej pierwszej serii. Przecież oni prowadzą, są najlepszą drużyną jak na razie w tym sezonie, po tym pierwszym konkursie. A tak, czternasty dopiero Kamil, osiemnasty Dawid po tej serii pierwszej. No naprawdę dzisiaj mieliśmy bardzo wyrównaną tą serię. Domen Prevc jak na razie liderem, Stefan Kraft drugi, Stefan Laje na miejscu trzecim, Ammann czwarty, piąty, Aschenwald, Siergiej Tkaczenko jest dziewiąty. Znowu ten zawodnik jest w pierwszej dziesiątce. Wow, ależ nas zaskakuje tutaj. A to także dół tej klasyfikacji. A kto dzisiaj tak zawiódł z tych faworytów? Myślę, że Ryoyu Kobayashi na pewno. No i co, Kubacki, Tande, Stoch daleko. Zobaczymy, czy w drugiej serii pod-, będą, zdołają się odbudować. A my zaczynamy tą serię finałową. Jonathan Learoyd, jeden punkt w konkursie pierwszym, teraz zanosi się także tylko jeden punkt dla Francji. No, Learoyd znowu spóźnia wyjście z progu, znowu niziutko nad zeskokiem, no jednak o wiele lepsza próba niż podczas trwania tej serii pierwszej. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra reprezentanta Francji. A Wasiliew nie powinien mieć większych problemów, żeby wyprzedzić poprzedniego skoczka. Patrzmy, Wasiliew spokojnie, ładnie. To jest ponad sto trzydzieści pięć metrów Dmitrija Wasiliewa. Oczywiście no na prowadzeniu, do tego nie mieliśmy żadnych wątpliwości. Kevin Bickner. Słuchaj, pierwszy konkurs reprezentantów Stanów Zjednoczonych. Albo także zaczęli konkurs drugi. A teraz Bickner ładnie na prowadzenie, ponad sto trzydzieści pięć metrów. Brawa dla Amerykanina. Wiktor Polasek. Także pierwsza seria nie była jakaś świetna. No zobaczymy, jak sobie poradzi w drugiej Polasek. Spokojnie, dość wysoko jednak nad zeskokiem. O proszę, Polasek, ależ ładnie technicznie. I to jest prowadzenie. Spodziewałem się, że aż tak odleci reprezentant Czech. A tutaj Witalij Kaliniczenko. Pierwszy konkurs nie był zły w wykonaniu reprezentanta Ukrainy. Teraz w serii finałowej spóźnione wyjście z progu, no to także było odległe miejsce po serii pierwszej. Dopiero trzeci, a więc wyprzedza tylko dwóch zawodników. Eetu Nousiainen, reprezentant Finlandii. sto trzydzieści jeden metrów podczas pierwszej próby, a teraz ładnie się wydaje, że leci Nousiainen, ależ teraz odleciał pięknie! To jest nowy lider! sto trzydzieści osiem i pół metra. No i to jest taka odległość, jaką oddał Karl Geiger w pierwszej serii konkursowej. Brawa, brawa dla fińskiego skoczka. A tu już William Rhodes, kolejny z Amerykaninów, po-, których oglądamy podczas tej serii finałowej. William Rhodes agresywnie teraz położony na nartach, chociaż też odleci, też ładnie, też dość daleko. W tym momencie zajmuje miejsce drugie, jeden i sześć dziesiątych punktu za Nousiainenem. A to Ryoyu Kobayashi, dopiero dwudziesty trzeci po serii pierwszej. On przecież dziesiąte miejsce zajął podczas pierwszego konkursu. No a tutaj spóźnione wyjście z progu i to jest słaby konkurs przed własną publicznością Kobayashiego. Dwa razy sto trzydzieści dwa i pół metra, no teraz dopiero czwarty. Słabo.
A tutaj Jewgenij Klimow, który także miejsce w pierwszej dziesiątce indywidualnej klasyfikacji Ligi Narodów zajmuje. Jewgenij Klimow, świetny konkurs pierwszy, teraz świetny skok w serii finałowej drugiego konkursu. No szkoda, że nie skoczył równie daleko w swoim pierwszym skoku. A ten Mackenzie Boyd-Clowes na zakończenie tej trzeciej dziesiątki serii finałowej. Boyd-Clowes już w powietrzu, Kanadyjczyk, no tak w środku stawki zakończył konkurs numer jeden. Teraz ależ odleciał! Mackenzie Boyd-Clowes to był skok pod sto pięćdziesiąty metr, sto trzydzieści dziewięć, yy, przepraszam, sto czterdziesty metr, nie sto pięćdziesiąty, sto trzydzieści dziewięć metrów Mackenziego Boyd-Clowesa to jest najdłuższa próba dzisiejszego konkursu. Ładne wybicie, świetny naprawdę lot. No i zasłużone w tej chwili miejsce pierwsze. Zobaczymy, ilu zawodników uda mu się przeskoczyć. A teraz Władimir Zografski. A pierwszy konkurs taki średni. Dzisiaj też się nie zanosi na jakiś wybitny wynik Władimira Zografskiego, chociaż skok w drugiej serii lepszy niż ten, który oddał w próbie pierwszej. W tej chwili na miejscu trzecim ex aequo z Nousiainenem. Teraz Seo Choi. Koreańczyk. Miejsce dziewiętnaste zajmował po serii pierwszej. Pierwszy konkurs był o wiele gorszy. No ale teraz krótko. Niestety to jest tylko sto trzydzieści metrów i miejsce ósme. Dawid Kubacki. Dopiero osiemnasta pozycja reprezentanta Polski. No może teraz, może w serii finałowej się odbuduje. No w pierwszym konkursie dopiero dwunasty był Kubacki. Tutaj skok jest lepszy niż ten z serii pierwszej, ale Dawid na którym miejscu w tej chwili nam zakończy? Liderem pewnie nie będzie. A jednak, a jednak jest liderem. sto trzydzieści siedem metrów wystarczyło, żeby wyprzedzić Mackenziego Boyd-Clowesa o pół punktu w tym momencie przed Kanadyjczykiem. Miejmy nadzieję, że Dawid będzie się piął już tylko w górę. Teraz Daniel André Tande. Zobaczmy, czy uda mu się wyprzedzić Polaka. Chyba nie, chyba nie. Zabrakło tam metra dwóch. Miejsce trzecie w tej chwili dla Norwega. Kubacki, Boyd-Clowes, Tande. Taka jest w tej chwili pierwsza trójka. A tutaj Antti Aalto. Na miejscu szesnastym Fin. Dość niespodziewanie. Myślę. Antti Aalto aż tak wysoko w pierwszym konkursie też był tam gdzieś w środku stawki. Teraz na miejscu piątym, a więc no razem z Nousiainenem całkiem dobry konkurs, myślę. Dzisiejszy. A teraz Federico Cecon. Włosi stabilnie skakali podczas tej serii pierwszej. Cecon teraz jak sobie poradzi, ładnie, dość wysoko, ależ teraz odleci pięknie! To chyba będzie nowy lider. Cecon powinien wyprzedzić Dawida Kubackiego i tak się dzieje o osiem dziesiątych punktu w tym momencie przed Polakiem. A tutaj Kamil Stoch, lider Ligi Narodów. Zobaczmy, na którym miejscu zakończy Kamil po tej próbie. No nie wiem, nie wiem, czy będzie prowadził. Tam się wydawało na progu, że to będzie krótka próba, potem udało mu się odlecieć, a teraz jest liderem na szczęście Kamil Stoch. A więc brawo dla niego. No zobaczymy, czy Polacy w klasyfikacji drużynowej utrzymają prowadzenie. Stoch, Cecon, Kubacki, taka jest pierwsza trójka, teraz Alex Insam.
Włoch na miejscu trzynastym po serii pierwszej. No w pierwszym konkursie był w trzeciej dziesiątce. Teraz liderem nie zostanie. O proszę, a jednak sto trzydzieści pięć i pół metra. Wow, i on wyprzedza Kamila Stocha. O trzy dziesiąte punktu w tej chwili przed Polakiem. No, skoczył o wiele krócej, ale jednak notami udaje mu się wyprzedzić Polaka. Trochę mnie naprawdę tutaj zaskoczył. A teraz Peter Prevc, Słoweniec, na miejscu jedenastym zakończył serię pierwszą. A jak teraz sobie poradzi Peter Prevc? Ładnie, spokojnie, dobrze. To musi być skok na prowadzenie. Jeżeli tamta próba Insama dała miejsce pierwsze, to ta oczywiście to prowadzenie także dać musi. W tej chwili Prevc, Insam, Stoch. Taka jest pierwsza trójka. Jeszcze Roman Koudelka jednak. Jeszcze to nie jest pierwsza dziesiątka, jednak Prevc i Koudelka byli ex aequo. No Koudelka drugi w generalce. Ma szansę trochę nadrobić do Kamila Stocha. Zobaczymy, jak sobie poradzi Koudelka. Ładnie, dobrze. No, nie wiem, nie wiem, czy wyprzedzi Polaka. Petera Prevca wyprzedzić nie może. On jest na miejscu drugim, więc jednak udaje mu się wyprzedzić o punkt w tej chwili przed Kamilem Stochem. Na dziewięćdziesiątych przed Prevcem, to między Koudelką a Stochem jest oczywiście jeszcze Insam. A to już pierwsza dziesiątka. Kilian Peier. Czym jak on sobie poradzi? Tutaj oczywiście jeszcze przypomnienie klasyfikacji drużynowej, gdzie Szwajcarzy są na miejscu drugim. Polska prowadzi, Czechy zajmują trzecią lokatę. Kilian Peier już w powietrzu, spokojnie, dobrze, pięknie, daleko! Peier liderem pewnie będzie. Tak jest, jest pierwsze miejsce Kiliana Peiera i to jest dość spora przewaga, bo to jest trzy i trzy dziesiąte punktu przed Peterem Prevcem. A mamy Siergieja Tkaczenkę. Dziewiąte miejsce w pierwszym konkursie, dziewiąty teraz po serii pierwszej. Genialnie zaczyna sezon Tkaczenko. No chyba nikt się nie spodziewał, że Kazach będzie na tak wysokiej pozycji. Teraz skok, myślę, że to będzie w tej chwili pierwsza trójka. Jest drugi, a więc także Tkaczenko dzisiaj zakończy konkurs w pierwszej dziesiątce. Brawa, brawa dla niego. No także może utrzymać pierwszą dziesiątkę klasyfikacji generalnej. Zobaczymy jeszcze, jak będą skakać rywale. A teraz Yuki Sato. Reprezentant Japonii, no. Kobayashi fatalnie dzisiaj, a Sato świetna seria finałowa. I liderem pewnie będzie. Bardzo dobry skok, około stu trzydziestu sześciu siedmiu metrów, a nawet sto trzydzieści osiem, a prowadzenia nie ma. O proszę. Ależ tutaj niespodzianka. O sześćdziesiąt punktu przegrywa z Kilianem Peierem. Tam zostaje tylko siedmiu skoczków. Karl Geiger. Trzeci w pierwszym konkursie. No jak teraz sobie poradzi Niemiec? Czy uda mu się wskoczyć teraz na te najwyższe miejsce, na to podium dzisiaj? Chyba nie. W tym momencie jest czwarty dopiero Geiger. sto trzydzieści siedem metrów. Peier, Sato, Tkaczenko. Taka jest nadal pierwsza trójka. A teraz Marius Lindvik, jedenasty w pierwszym konkursie. Dzisiaj na miejscu szóstym.
No tylko czy uda mu się utrzymać? To bardzo dobre miejsce po serii pierwszej, nie udaje mu się. Bo to jest krótki skok Lindvika, to jest dopiero miejsce siódme. Szkoda, szkoda Lindvika, bo Daniel Tande też nie skoczył zbyt dobrze, znowu Norwegowie gdzieś tam pewnie początek pierwszej, yy, początek drugiej dziesiątki, środek, coś takiego, takie miejsce zajmą. A teraz Filip Aschenwald, zostało tylko piątka, Aschenwald był czwarty w pierwszym konkursie. A jak będzie teraz? Czy Filip Aschenwald odleci? Czy uda mu się być w tej chwili wysoko? Udaje mu się! Bo to jest genialna próba Filipa Aschenwalda! Ależ teraz odpalił, ależ teraz odleciał i Aschenwald chyba jest nowym liderem. No jeszcze poczekałem, nie patrzyłem tam tak naprawdę na punkty. Przypomnijmy klasyfikację generalną, gdzie Filip Aschenwald tracił pięćdziesiąt punktów do Stocha, który był na prowadzeniu. No dzisiaj Stoch nie zdobędzie jakiejś dużej liczby punktów, więc Aschenwald może go wyprzedzić. Jest oczywiście na miejscu pierwszym Filip Aschenwald przed Payerem i Sato, a teraz Simon Ammann. To może być kolejny świetny konkurs Szwajcarów. Tylko czy Ammann utrzyma to dobre skoki? Czy uda mu się znowu być wysoko, ponad sto trzydzieści pięć metrów? Jednak Ammann trochę rozczarowuje, dopiero szósty, a więc będzie w pierwszej dziesiątce, no ale nie tak wysoko jak podczas pierwszego konkursu. Niestety Simon Ammann, a została nam jeszcze trójka skoczków, Stefan Leyhe. Bardzo słaby pierwszy konkurs, ale dzisiaj on ma szansę być na podium. Dzisiaj ma szansę odrobić te punkty w klasyfikacji generalnej. Tylko czy to mu się uda? Ładnie, wysoko, daleko! Leyhe chyba będzie nowym liderem. Świetna naprawdę próba reprezentanta Niemiec. Na którym miejscu teraz Stefan Leyhe będzie po tym skoku? Zaraz zobaczymy. Jeszcze raz ładne wyjście z progu. No i potem pięknie leciał. A co najważniejsze, daleko. Na którym miejscu jest Stefan Leyhe? I on jest pierwszy, a więc udaje mu się objąć prowadzenie sto trzydzieści osiem metrów w serii pierwszej, sto trzydzieści dziewięć w serii drugiej. Świetny konkurs Stefana Leyhe, on jest dzisiaj na podium, no i odrabia te punkty w klasyfikacji generalnej, ale została nam jeszcze dwójka. Stefan Kraft, on pierwszy konkurs także miał słaby. Dopiero w trzeciej dziesiątce go zakończył, ale dzisiaj był na miejscu drugim po serii pierwszej, ale teraz, czy Kraft, czy uda mu się utrzymać to świetne miejsce na podium? Ładnie, spokojnie, ale brakuje tej odległości, Krafta na podium pewnie nie będzie. Poczekajmy jeszcze, na którym miejscu Stefan Kraft zakończy. Jest w tej chwili czwarty. Leyhe, Aschenwald, Payer, taka jest pierwsza trójka. No to, że Kraft jest czwarty, daje podium drugiemu z Austriaków, Filipowi Aschenwaldowi, który dzisiaj naprawdę może być bliski przejęcia prowadzenia w klasyfikacji generalnej, ale został nam jeszcze Domen Prevc. Domen Prevc, który w pierwszym konkursie no, zajął odległe miejsce, poza pierwszą piętnastką nawet. Ale teraz sto trzydzieści osiem metrów w serii pierwszej. Czy uda mu się utrzymać tą formę? Czy uda mu się odlecieć na prowadzenie? Czy po zwycięstwo? Świetnie Prevc! Ale na którym miejscu dzisiaj zakończy? Bardzo dobra próba, ponad sto czterdzieści siedem metrów myślę. Które to będzie miejsce Domena Prevca? Poczekajmy jeszcze, poczekajmy.
No jeszcze chwila, jeszcze chwila. Czy Domen Prevc, czy jednak Stefan Laje? Który z tych dwóch świetnych skoczków zwyciężył w dzisiejszym konkursie? No leciał pięknie, leciał daleko, leciał kapitalnie, ale Domen Prevc w tym momencie jest na miejscu drugim, a więc jednak nie udaje mu się wygrać dzisiejszego konkursu. Stefan Laje zwycięża pierwszy konkurs Sapporo o jeden i cztery dziesiąte punktu przed Domenem Prevcem i o jeden i osiem dziesiątych punktu przed Filipem Aschenwaldem. Czwarty Kilian Peier, piąty Kraft, ex aequo z Yukio Sato, siódmy Siergiej Tkaczenko, ósmy Geiger, dziewiąty Ammann, dziesiąty Peter Prevc. No Polacy dzisiaj troszkę daleko, czternasty dopiero Stoch, który prowadzenie w generalce... Czy on straci, czy jednak nadal zostanie pierwszy? No może być tam bliziutko. Zobaczymy to jeszcze. No i Kubacki na miejscu szesnastym. To są oczywiście wyniki dzisiejszego konkursu. Tutaj wszystko możecie sobie przeanalizować. No a my zobaczmy, jak prezentuje się nam klasyfikacja generalna, indywidualna oczywiście. Kamil Stoch zostaje liderem. A więc udaje się Polakowi utrzymać prowadzenie osiem punktów przed Aschenwaldem, dziesięć punktów przed Stefanem Laje i czternaście punktów przed Romanem Koudelką. Potem mamy Kiliana Peiera, Domena Prevca, Karla Geigera, Simona Ammanna, Siergiej Tkaczenko jest nadal dziewiąty i Peter Prevc pierwszą dziesiątkę zamyka. Dawid Kubacki jak na razie dopiero piętnasty, a więc tego sezonu nie, nie zaczyna zbyt optymistycznie Dawid. No, wszelkie podsumowania klasyfikacji, no już wiemy, że w klasyfikacji drużynowej to prowadzenie straciliśmy. Chyba Niemcy w tym momencie nam się wysuną na miejsce pierwsze. No to jest też dół tabeli. Jak na razie, no największe rozczarowania chyba to Daniel Andertande i Ryo Kobayashi, którzy no fatalnie sobie radzą. No a my, ja zapraszam was już na kolejny konkurs. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!